Hejka widzowie, no miałam już początek nagrany, potem nagrałam jeszcze kinderka, ale no niestety usunęłam go i nie mogłam zmontować filmu, więc muszę nagrać to jeszcze raz, bo usunęłam go, tak jak powiedziałam. I był też kawałek taki, jak testowałyśmy z Olą pączki, te nowe mini ponczosie z mm, Dooti Donuts i Łowicz chyba. No nie jestem pewna, to nie reklama jakby co, tylko tak po prostu tak mi się wydaje, że tak. No z Biedronki takie mini pączki były bardzo dobre. No ale nam, nam się usunęło, więc niestety no nie nagrałyśmy. Mm, mi się usunęło, więc no teraz dogrywam początek, bo początek też mi się usunął, ale resztę filmu mam, więc zapraszam na film. Genialne te dziki! A są gdzieś dalej? A, już się skończyły tam były.
Już się skończył.
Skończyły się dziki. Jeszcze kończę.
Hejo.
Hejka, tu jest puciek Oli, on jest taki cute i tak...
Ale...
Au! On trochę podgryza, bo myśli, że go dokarmiają, a tam jest mój puciek.
Znaczy...
Mój puciek. On podgryza.
Znaczy ogólnie to nie są nasze króliki.
Przygryzące się. O, a tam jeszcze można głaskać, ale można karmić. My jeszcze ich nie karmiłyśmy. Dobra, idziemy nagrać. Ja. O, zobaczcie mój puciek. O. Dobra, lecimy.
Dobra,
Dobra, widzowie. Już trochę zeszłam. Mam chwilę, bo nagrywam Ola. I teraz idę poszukać grzybów. Chociaż grzybiarz ze mnie nie najlepszy, to ja chcę poszukać grzybów, bo zobaczcie dosłownie jaki tutaj jest las. A i tam pewnie nic nie znajdę. Ale to nieważne. Ale to nieważne, bo jakby e, chciałam e, podgłosić. Nie wiem po co w ogóle, żeście mnie posłuchali. E, I włączyło mi się nagrywanie. Zapomniałam o tym. Nie mogę się skupić. Jakby co, mam całą ścieżkę nagraną. Hmm.
Trzeba patrzeć pod nogi. Wrócę do was, jeśli coś znajdę. Chociaż wątpię, nie możemy iść po tej ścieżce. Znaczy pewnie bym się wtedy na pewno nie zgubiła, ale na ścieżkach jest już wszystko wybrane. Ale polecimy teraz na tą dużą górkę, bo nie wiem po to, ale chcę na górkę. Zobaczcie! Ja tu chyba kiedyś była. No bo ja byłam z dziadkami na takiej górce. Ale dobra, wbiegam na górkę. Uuu, o ja nie mogę. Się trzeba wspinać. O, już prawie. Wow. Nie widać już stajni tam. Górka. Ojejku, na sankach to by było fajnie. Nie możemy się zgubić. To jest pewne. Schodzimy nie ścieżką, bo komu chce się na górce szukać grzybów. Kto normalny o tej godzinie szuka grzybów? Ua! Bardzo szybkie szukanie grzybów. Sprawdzamy godzinę. siedemnasta. Jejku. Przecież oni się zaraz skończą. No i mama grzyby. Zobaczcie, jaki samolot. Grzybek. Oczywiście blaszany. Ale pachnie tu grzybami, dlatego że tu jest jeszcze jeden. Teraz zauważyłam. To oczywiście trujący, <laughs> więc no, tylko tego po prostu przyszłam wam pokazać. Chciałam wam pokazać. O, kolano mnie zaczęło boleć. To ja idę szukać grzybów i do was wrócę. Znalazłam to już rozbitą. Ale wiecie, to jest takie, to jest to taki szary proszek. Jakby. No to jest też taki grzyb wypuszcza. Znalazłam kolejnego grzyba, ale ja nie wiem, co to jest za grzyb. Dobra, wyrwę. Też blaszany. No nie. No niby nikt tego nie ruszył, bo mi się wydaje, że ktoś go wyjął i włożył, bo ktoś za łatwo wyszedł. Więc szukamy dalej. W ogóle wcześniej widzieliście, zobaczcie jakie, ojej, pajęczyna, jakie to jest przeorane przez dziki. Wcześniej wstawię wam w ten film. Ale tu było tyle dzików. O, no i tutaj takie mini psiaki to się nazywają podobno chyba, no. Dobra. Trochę się oddaliłam, tam jest daleko stajnia. Więc no i tu wszędzie są takie dziury po grzybach, bo przed chwilą tu ktoś chodził.
Mm, więc nie wiem, czy cokolwiek znajdę, ale ja bym chciała jednego grzyba znaleźć. O, znaczy znalazłam sporo, ale oczywiście blaszki. Kilka grzybów znalazłam, ale wszystko z blaszkami. Tutaj dziki pewnie wszystko zjadły. Ej, dziki jedzą grzyby? O, grzybek. Ej. Czy on ma blaszki? Nie wiem, nagram. Nie. O. Tak. Okej, ale jaki grzyb jest. I tu jeszcze jeden. To ładniejszy już. Ale to z blaszkami, taki ładny. Ale no, mam jednego grzyba. To już sukces. Wow, nie wierzyłam w siebie. Zobaczcie, ile tu jest tych psiaków, tych grzybków. A, szukam dalej. Ejku, jak to mam. Widzowie, znalazłam muchomora i muchomora tu. Więc ich nie zrywam. I szukam dalej, w ogóle się rozerwał. Piękny grzyb. O, no i muchomor numer trzy.
Dobra. A o głowie mogę założyć i nauszniki?
Zobaczcie, widzowie, tu są dziki za płotem, a normalnie to... No cóż. Hmm. Razy dziesięć przybliżenie widać. O. O, no i tak dobrze widać. Ej, bez... Bez kitu. Dzik wszedł na pole.
Ej, ja się boję, czy ja to mogę nagrać?
Weszły na tą kupę, nie wiem. O, widać, jak się ruszają. To pa!